To miejsce zawsze było inspiracją. Choć dziś tyle się zmieniło, to echa przeszłości rozbrzmiewają na każdym kroku. Uliczki Starówki prowadzą do zamku, którego wnętrza przeniosą cię w przeszłość. A z jego okien dostrzeżesz najpiękniejszy teatr, karmiący serca widzów żywymi uczuciami. To w Bielsku Białej odwiedzisz miejsca, gdzie lalki wyrażają emocje, a rysunki ożywają, niosąc radość dzieciom z całej Polski. Nasze miasto zachwycało świat nie tylko sztuką. Pamiętasz piękne suknie babci? Sama je szyła z bielskich tkanin. Za młodu jeździliśmy konno na leśnych łąkach wokół miasta. Dziś wy młodzi też jeździcie, tylko rumaki się zmieniły. <laughs> Wokół Bielska Białej jest tyle pięknych miejsc, że tylko w jeden sposób możesz zobaczyć je wszystkie naraz. Od czasu, kiedy ja byłem młody, tak wiele się zmieniło.
Chodź, dziadku, wszystko ci pokażę.